Czasem mówi się, że najlepszą wizytówką firmy są jej pracownicy.
Powiedzenie to nabrało nowego wymiaru wraz z rozwojem mediów społecznościowych.
O tym, jak budowanie wizerunku eksperta może pozytywnie wpływać na postrzeganie naszej firmy czy organizacji,
Opowiedzą Aleksandra Chuda, główny ekspert do spraw komunikacji online w B G K
oraz Marcin Sokołowski, założyciel platformy Sharebee.
Co daje firmie silna marka pracowników? Po co pracownikom jest budowanie marki osobistej?
Co tu dużo mówić, silna marka pracownika i, i silna marka pracodawcy, no to jest sytuacja win-win zarówno dla pracownika i dla pracodawcy. Budując, pracownik budując swoją markę ekspercką, staje się bardziej wiarygodny i zarówno wiarygodny w swój, wśród swojej branży, wśród innych osób z danego obszaru, ale też buduje eksperckość firmy, powoduje, że firma staje się bardziej wiarygodna, bo zatrudnia ekspertów, ekspertów do działań w danym obszarze.
Słuchajcie, a czy obecność em, lidera czy szefa firmy zawsze jest konieczna? Ta jego obecność w mediach społecznościowych, czy nawet tradycyjnych, gdzieś obecność na panelach, w dyskusjach?
Pewnie zawsze w stu procentach nie, natomiast myślę, że w większości przypadków po prostu to daje konkretne korzyści i to ci liderzy, którzy patrzą na świat pragmatycznie, mogą dzięki temu mieć wpływ. A prezesi, ludzie, którzy zarządzają, no to jest pożądane, żeby mieli wpływ na otoczenie firmy, na partnerów, na klientów i to jest zwyczajnie y, jakiś potencjał, który można wykorzystać.
Mhm.
Jeśli ktoś zupełnie nie czuje tego, no bo są tacy ludzie, tak, nie wszyscy jesteśmy ekstrawertykami, czasami mamy pewną trudność, natomiast to jest coś, czego można się nauczyć. To jest pewne narzędzie, to jest pewnie kanał komunikacji, tak jak korzystamy z Outlooka i z telefonu, tak po prostu ta nasza obecność w social media może być pewnym nawykiem, który sobie zrobimy.
A ja jeszcze dodam, że z punktu widzenia pracownika, kiedy lider, kiedy C E O czy, czy prezes firmy jest obecny i kiedy na przykład zalajkuje mój post, czy moją aktywność na, na LinkedInie, czy w innym medium społecznościowym, dla mnie to jest bardzo motywacyjne, bo widzę, że no, w takiej organizacji jak nasza, czyli w Banku Gospodarstwa Krajowego, czasem trudno jest się przebić do, do świadomości w ogóle kadry najwyższego szczebla, tak, zarządzającej.
Zarządzającej.
A dzięki mediom społecznościowym my ten dystans skracamy i ja bardzo lubię i cenię to, że nasz zarząd jest aktywny na LinkedInie, bo dzięki temu ja czuję się doceniona, bo dostałam tego lajka do posta.
Do posta. A mówiłeś też, Marcin, o y, korzyściach, czyli, czyli te korzyści dla tego, dla tego lidera to mogą być jakie? Nie wiem, firma się bardziej rozrasta, jakiś klient przybędzie.
Jest ich mnóstwo. To, to, <laughs> Znaczy, zaczynając na przykład od tego, co powiedziała Ola. Zobaczcie, kiedy dzisiaj, kiedy ludzie aplikują do jakiejś firmy, szczególnie młode generacje, oni bardzo rzadko zaglądają na stronę karier. Oni chcą zobaczyć, co ludzie z danej firmy, ich szefowie, liderzy publikują.
Jasne.
Są na to, naprawdę mamy na to dziesiątki raportów, że oni wręcz oczekują, i pracownicy, i potencjalni pracownicy oczekują od liderów, że będą zabierali głos w ważnych sprawach. To po pierwsze. Więc, więc taki lider, który komunikuje, jeszcze robi to w taki otwarty sposób, nie taki sztywny z wieży, z kości słoniowej, bardzo przyciąga do organizacji. No i mamy na to mnóstwo wasi liderzy, znamy ich z LinkedIna, nie wiem, z Wedla, Marcin Herman, jak opublikuje post, że zaprasza do zespołu, to to generuje więcej C V, które spływają, niż zespół H R-owy jest w stanie zrobić.
Mhm.
Jasne.
Tak, nawet więcej niż kampanie płatne na przykład, nie?
Dokładnie, więc
Mhm.
Mhm.
zasięgi, liderzy, zrobiliśmy niedawno taki raport, który porównywał, jakie zasięgi mają liderzy, prezesi firm w porównaniu do profili firmowych. No i okazało się, że to są setki, a czasami tysiące procent więcej.
No dobrze, przerwę.
Zasięgi kosztują.
Mhm.
Nie, nie, nie to chciałam powiedzieć, że to są zasięgi lidera, tylko że czy, czy te zasięgi są dlatego, że ktoś ma taką pozycję, czy to jest dlatego, że ten ktoś publikuje już od dawna w mediach społecznościowych, w związku sobie to zbudował.
Jedno i drugie. Myślę, że trochę z racji tej pozycji oczywiście też to, że mamy na wizytówce, nie wiem, po wojskowemu na pagonach wyższą szarżę, to jednak powoduje, że, że ludzie się angażują z różnych powodów.
Mhm.
Natomiast ta regularność powoduje, że budujemy pewną społeczność wokół swojej twarzy, wokół marki, która za nami stoi. I ta społeczność, jest ta regularność, no rośnie. A im większa jest ta społeczność, no to te algorytmy social media działają tak, że po prostu mamy wpływ. Fajnie mieć wpływ na potencjalnych pracowników, ale fajnie mieć wpływ też na klientów istniejących. Fajnie mieć networking online z innymi prezesami, jak Rafał Brzoska, i można czynić dobro na przykład, tak?
Mhm.
Jak ktoś powie, słuchajcie, trzeba pomóc komuś i on ma w sieci innych prezesów, no to oni się bardzo chętnie zaangażują, jeśli będzie szczytny cel.
Jasne.
Mhm.
Więc no, tych obszarów jest naprawdę sporo.
Mhm. Mówiłeś o tym, że o, o, o tym pozytywnym aspekcie budowania swojej eksperckości w mediach społecznościowych, o budowaniu społeczności, e, która za tym idzie i to na pewno jest korzyść. A czy pracodawcy nie myślą jeszcze czasem w drugą stronę, że mamy takiego eksperta, który buduje swoją społeczność i to nie tylko korzyść dla marki, ale potencjalne zagrożenie, że ten ekspert bardzo szybko jednak odpłynie im z, ze swojego stanowiska przez kogoś innego.
Odpłynie albo zostanie ściągnięty. Tak.
Zresztą gdybym dostawał dolara za każdym razem, jak słyszę to pytanie, kiedy angażujemy, to pewnie byłbym bogatym człowiekiem.
Aktualnie nie mam nic w portfelu.
Wiesz co, jeśli pracownicy będą chcieli odejść, to żyjemy, to ci H R-owcy wiedzą, jak do niego dotrzeć i, i, i go znajdą. I jeśli w sensie zamykanie ust pracownikom, czy nie, nie, nie pozwalanie na budowanie ich marki, no byłoby zdecydowanie błędem. Tak? I to jest trochę podcinanie skrzydeł.
Hmm.
Trochę że jesteśmy w takich czasach, że jeśli sam nie powiesz o fajnym projekcie, nie powiesz, że coś zrobiłeś, to bardzo często nikt cię nie doceni. Więc jak zrobiłeś coś fajnego, zrobiłeś jakąś super akcję, nie wiem, ja o akcji waszej na przykład z balonami yy, dowiedziałem się z twojego posta, tak?
Mhm. Mhm.
No,
Nasz słynny foch.
Tak.
no i nie dowiedziałbym się tego, gdybym nie zobaczył posta Oli.
Tak. Mhm.
Więc uważam, że to jest znaczy złe podejście. Jeśli ludzie będą, to dotyczy bardziej fundamentów organizacji.
Mhm.
Jeśli tam nie będzie dobrze, to ci ludzie i tak odejdą.
A ja jeszcze dopowiem, jak usłyszałam od, od dyrekcji od nas z banku, że to jest moja rola, Ola, żeby ciebie zatrzymać w organizacji i nie wyobrażam sobie, żeby mógł zabronić ci publikowania na LinkedInie, bo właśnie to jest moja rola jako, jako tej kadry zarządzającej, żeby ciebie nie wypuścić, stworzyć ci takie warunki pracy, w których ty chcesz pracować i w których chcesz być właśnie w B G K, a nie, że będziesz po prostu szukała pracy gdzie indziej, nawet jeżeli ktoś będzie próbował cię złowić, mówiąc kolokwialnie.
Mhm.
Więc to jest było naprawdę bardzo dojrzałe podejście i myślę, że tak firmy zaczynają też myśleć w tą stronę bardziej, że to oni muszą zrobić tą, tą atmosferę pracy.
Czyli zbudować to miejsce do rozwoju i żeby tobie chciało się tutaj nadal pracować i nadal robić jakieś fantastyczne rzeczy.
Dokładnie. Dokładnie, bo ja swoją eksperckością pokazuję, że bank zatrudnia ekspertów, zatrudnia osoby, które się znają na, na swojej robocie, mówiąc kolokwialnej, kolokwialnie, i to też buduje wizerunek ekspercki banku.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tak, ale dodam jeszcze, że wy fajnie pokazujecie też vibe i klimat. Bo tak mówiąc zupełnie wprost, można by pomyśleć, okej, duży państwowy bank, uuu, tutaj będzie na pewno
Urząd.
Dokładnie.
urząd,
Tak.
Mhm.
sztywno i...
Wiel...
Poczta.
Skostniała instytucja.
<laughs>
Wielki gmach.
No tak, no ale potem widzisz waszego Instagrama, widzisz posty Oli i ludzi, którzy tutaj pracują i widzisz, że to są ludzie, którzy y, są ekspertami, ale mają poczucie humoru. To, że ktoś ma poczucie humoru i dystans, to nie znaczy, że nie jest ekspertem. I
Mhm.
Oczywiście.
robicie fajne rzeczy i, i to pokazuje, jaki jest klimat w tej organizacji, prawda?
Jasne.
Nie dowiedzielibyśmy się tego, jacy tu są ludzie, co robicie, gdyby nie takie właśnie podejście, budowanie marek waszych ludzi, obecność w social mediach.
A mm, powiedziałeś słówko o Instagramie. Ola jest naszą ekspertką od LinkedIna, mhm. Więc tu też takie pytanie, może y, taka, taka łyżeczka, y, nie wiem jak to powiedzieć, soli w miodzie. <clears throat> Czy <laughs> dziegciu, <laughs> czy LinkedIn nie staje się nowym Instagramem czy Facebookiem?
Dziegciu. <laughs>
Coraz więcej tam jest treści takich prywatnych, mniej biznesowych.
Mhm.
Jak odróżnić tego eksperta od, że, że, czy potwierdzić, że rzeczywiście to, potwierdzić jego eksperckość, że rzeczywiście jest ekspertem, a nie tylko pozycjonuje się na tego eksperta, bo, du- eksperta, bo dużo publikuje.
Mhm. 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 To jest bardzo trafne pytanie, natomiast to jest trochę tak, że musimy wyważyć i ten humor, który, który jest w nas, no bo jesteśmy tylko ludźmi i też chcemy, tak, że chcemy też trochę luźniejsze treści, no ale dalej chcemy jednak budować swoją markę ekspercką, przynajmniej na LinkedInie, bo też wiemy, że mamy inne media społecznościowe, a tam już inne treści też e, możemy inną swoją stronę pokazać.
Żeby nie przesadzić.
Natomiast na LinkedInie chcemy pokazać tą swoją eksperckość i chcemy się dzielić treściami eksperckimi, swoim know-how też po części, swoimi projektami, swoimi case'ami, więc um, trzeba po prostu wyważyć tą, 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 tą śmieszną stronę od tej strony eksperckiej. Natomiast z drugiej strony my wszyscy trochę chcemy odsapnąć od tych ciężkich treści merytorycznych, bo mamy pracę, książki, podcasty i tylko się rozwijamy.
Webinary, konferencje.
Webinary, nic innego nie robimy, no ale z drugiej strony też jesteśmy tylko ludźmi, też potrzebujemy takiej przestrzeni, żeby trochę po prostu tego dystansu też, też nabrać. I również LinkedIn też jest tym miejscem.
Taka proporcja złota, którą my rekomendujemy menadżerom, ale nie tylko, kiedy, jak podzielić ten obszar, o którym mówimy, żeby nie było tylko same heheszki, to jest mniej więcej tak, że siedemdziesiąt, są trzy obszary. Moja wiedza, moja firma i osobiste. I moja wiedza to jest mniej więcej siedemdziesiąt procent, moja firma to jest około trzydzieści procent i to osobiste, czyli no bo jesteśmy ludźmi, hobby i tak dalej, to około dziesięć procent.
Mhm.
Mhm.
Żeby tak podzielić nasz content.
Wychodzi sto dziesięć. <laughs>
No, wychodzi sto dziesięć, no bo to wiesz, no bo to nie jest, te linie nie są
To taka analogia trochę jak do oszczędności. Tak,
Mhm.
czarno-białe, tak? Niektórzy są bardziej otwarci i mówią o swoim hobby, nie mają problemu nawet wsadzać kij w mrowisko i zrobić sobie zdjęcie, nie wiem, jak sobie robią szczepionkę i to wtedy, wiesz,
tak, tak.
Mhm.
Mhm.
Tak, w zależności od...
wywołuje lawinę. Tak.
Czasami jest to robione też celowo, bo to wtedy, y, wiesz, no, budzi kontrowersje, to są komentarze, te komentarze ro-, wpływają na zasięgi.
Wiesz co, no bo to, yy, to trochę uzależnia, to już jest chyba na poziomie bi- biologii, że wiesz, wydziela się wtedy taki hormon, jak dostajemy te lajki, szczerze mówiąc, i chcemy potem więcej, więcej. Ci prezesi, menadżerowie też są ludźmi i zgadza się, i można dać się po prostu ponieść i pójść w takie chcę więcej, więcej, będę robił kontrowersje, kij w mrowisko.
Mhm.
Dlatego mhm. ważne jest też ludzi od komunikacji, mówiąc zupełnie wprost, no bo też jestem w Sharebee, powiedzmy, liderem, zarządzanie ego takiego człowieka, żeby nie popłynął, no bo jeśli on ma silną markę osobistą, to musi pamiętać, że w pewnym momencie te marki są połączone, marka firmy i marka jego.
Mhm. Mhm.
I jak coś się dzieje z jedną, to to wpływa na drugą.
Jeśli chodzi o ten dystans do siebie w mediach społecznościowych, to też pokazujemy, że jesteśmy tylko ludźmi. A to jest najważniejsze nawet czy budowaniu swojej marki, czy budowaniu marki lidera. Najważniejsze jest to, żeby ten dystans skracać, bo też mamy wielkie instytucje, no ale jak badania pokazują, my nie wierzymy wielkim markom czy wielkim brandom, tylko wierzymy po prostu ludziom.
Mhm. No właśnie, chciałbym też zapytać o te treści, które są publikowane na LinkedInie, bo ja mam czasami takie wrażenie, jak wchodzę właśnie na ten portal, że to jest nieskończone pasmo sukcesów, że wszyscy się chwalą czymś, że każdy codziennie odnosi sukces, no ale rzeczywistość tak nie wygląda. Praca tak nie wygląda, że każdego dnia odnosimy ogromne, wielkie sukcesy. Czasami to są przecież wieloetapowe procesy, które prowadzą nas do tego sukcesu. A czasami też obserwuję, mam też i, i młodszych trochę znajomych na LinkedInie, widzę, że chwalą się takimi sukcesami, których ja osobiście bym nie uważał za taki sukces, by to, by to opublikować,
Jakiś kamień milowy.
Mhm.
tak, by to opublikować właśnie na LinkedInie. Co o tym sądzicie, jak wy patrzycie na, na tę platformę przez content, który jest tam udostępniany, jak również gdybyście mogli nam dać takie tipy, czego absolutnie nie publikować na LinkedInie czy w mediach społecznościowych.
Mhm. Znaczy tak, odnosząc się do tego, można czasem takie wrażenie odnieść, że to jest Każdy...
Wiesz, bo to chodzi o to, czy to jest wtedy autentyczne, czy, czy to miejsce jest autentyczne, bo często mówimy tak o Instagramie, że on nie jest autentyczny, no bo pokazuje te, wiecie, super
Mhm. Mhm. Mhm.
Instagramowe życie.
Mhm.
jedzenie, super wyjazdy i tak dalej, tak?
Mhm.
Coraz częściej w komentarzach takie baloniki są przekłuwane, jeśli ktoś ma nieustające pasmo sukcesów i na każdym poście y, y, robi swoje zdjęcie i opowiada właśnie o najzwyklejszej rzeczy na świecie. Na szczęście jeszcze nie widziałem zdjęć z cappuccino porannym na <laughs> LinkedInie, natomiast ponieważ LinkedIn zazdrości bardzo innym platformom czasu, jaki tam spędzamy, bo średnia sesja na LinkedInie użytkownika jest bardzo krótka w porównaniu do takiego Instagrama, to jest jakieś dziewięć do dziesięciu
Mhm.
Mhm.
minut. Scrollując tym kciukiem, czasami bezmyślnie TikToka, Instagrama, spędzamy tam pięćdziesiąt i godzinę. Więc
Mhm.
To prawda.
LinkedIn za chwilę uruchamia feed wideo.
Wiemy coś o tym.
No i to są głosy, że LinkedIn Facebookeje, natomiast uważam, że jesteśmy bardzo daleko jeszcze od tego.
Mhm.
Na LinkedInie dzisiaj w Polsce jest osiem milionów ludzi, będzie trzy razy tyle. Rośnie to w bardzo szybkim tempie, więc do Facebookczenia naprawdę mamy jeszcze, czeka nas lata bardzo szybkiego wzrostu.
Mhm.
Czyli to młodsze pokolenie zacznie tam.
Najszybciej rosnącą w tej chwili szykujemy taki raport o generacjach na LinkedInie, najszybciej rosnącą są Zetki na LinkedInie.
Mhm.
Okej.
Mhm.
Mhm.
Ale wracając do tych treści i do tych
Mhm.
Mhm.
tipów, co publikować albo czego nie publikować, bo mówimy o, sukces, o, o, o sukcesach, a czy warto napisać o swojej porażce?
Mhm. Mhm.
Tak, jak najbardziej. Warto opublikować taki case, który nam nie wyszedł. Bardzo ciężko się starałem, no ale mimo wszystko poniosłem tą porażkę. Natomiast zawsze starać się rozłożyć go na części pierwsze i zastanowić się, dlaczego ta porażka była, wyciągnąć z tego wnioski i tymi wnioskami się podzielić ze swoimi odbiorcami, bo myślę, że to są takie treści, których właśnie szukamy na LinkedInie, bo tam szukamy treści merytorycznych. A taki antyprzykład z naszej działalności może komuś dać też do myślenia i może ktoś pomyśli, że okej, wyciągnę taki wniosek i zrobię to trochę inaczej, bo komuś się to na przykład nie udało.
Albo nie sprawdziło.
Albo nie sprawdziło.
Mhm. Marcin, jakieś tipy, czego nie, o czym nie pisać?
Wiesz co, nie, nie robić skoków, zaplanować, po prostu odrobić pracę domową i się zastanowić, do kogo mówię i kto jest moją grupą docelową. My się czasami śmiejemy, że te lajki to są jak pieniądze w Monopolii. Nie, nie, nie powinno ci zależeć na tym, żeby mieć setki czy tysiące lajków, tylko żeby docierać do właściwych ludzi. Więc odpowiedzieć sobie na pytanie, kto jest moją grupą docelową. Na LinkedInie przebywa dzisiaj czterdzieści pięć tysięcy nowych użytkowników miesięcznie. Więc ci ludzie kopiują zachowania, które znają z innych platform i często wpadają tutaj i robią jakąś dramę, robią jakąś imbę, żeby zrobić duży zasięg, tylko to potem, wiesz, natychmiast ginie, tam nie ma żadnej takiej konsekwencji. Niestety nie ma drogi na skróty, na skróty. Budowanie marki osobistej polega na tym, że masz plan, że jesteś konsekwentny, że robisz coś regularnie, dzielisz się wiedzą. I zrobienie, no, no sami widzicie, jakie są dramy, tak?
Mhm.
Widziałem dramę, że czy nie wiem, nie wiem, czy to była drama, czy chwalenie się, że pani zrobiła zdjęcie i wrzuciła posta z tego, jak odbierała Audi na wydawcę w salonie i że jako prezent dostała wino. I to był pretekst, żeby zrobić post o tym, że przecież samochód i wino,
Mhm. I
Alkohol.
jak to w ogóle
alkohol.
Alkohol to się nie łączy.
może, to się nie łączy.
Tak.
No i tam, rozumiecie, wywołało to lawinę komentarzy taką, że pani w pewnym momencie musiała wyłączyć te komentarze.
Tak. Mhm.
No bo ludzie mówili, że to jest tradycja od wielu, wielu lat, że tak się po prostu robi, że przecież
Mhm.
Mhm.
to nie znaczy, że każdy rozsądny człowiek, to nie znaczy, że ma jeździć tym samochodem. Tym.
Mhm.
No i, ale to było taka, wiesz, takie specjalne wywołanie kontrowersji.
Mhm.
Mhm.
Tego bym unikał, szczerze mówiąc.
Mhm. Pociągnę jeszcze temat, bo wspomniałeś, że niebawem na LinkedInie zobaczymy feed z wideo i no, spe- specjalną taką część poświęconą właśnie wideo.
Tak.
Jakie trendy jeszcze przed nami w nadchodzącym czasie, w nadchodzącym roku właśnie na LinkedInie?
No, nie uciekniemy, pewnie mamy już trochę tego wszyscy dosyć, <laughs> ale nie uciekniemy przez A I.
Mhm.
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 LinkedIn, LinkedIn jest w obozie Microsoftu. Microsoft kupił LinkedIna, więc ChatGPT, Open, ten model językowy, on powoli wchodzi we wszystkie aspekty, czyli chce nam pomagać robić profil, chce pomagać nam pisać posty. To na razie średnio działa, w sensie on sobie jeszcze z tym radzi, ale będzie coraz lepiej. Za chwilę te wszystkie opcje będą opcjami premium. LinkedIn się też, LinkedIn się też monetyzuje.
Mhm.
Coraz więcej, myślę, przyjdzie do nas też trend, coraz więcej LinkedIn będzie chciał studentów wciągać. W Stanach są wielkie programy, gdzie po prostu to jest naturalne, że na uczelniach ludzie zakładają konto. Dzisiaj jak spytacie jeszcze ludzi młodych, to oni bardzo
Mhm.
Mhm.
Nie, nie.
często LinkedIn
Tak, nie mają.
Nie mają, muszą
nie mają.
Xa tak,
coś robić, tak.
Tak, tak.
LinkedIn nie.
Tak, tak jak ja dla praktykantów, naszych praktykantów z Letniej Akademii B G K prowadzę szkolenie z LinkedIna, to wszyscy tak, ale jakby po co mi to trochę, nie?
Mhm. Po co?
<laughs> Właśnie młodzi ludzie nie są fanami LinkedIna.
Ale po szkoleniu zakładają.
Po szkoleniu zakładają.
Zakładają swoje profile. Mhm.
Dokładnie.
LinkedIn też jest, tego nie widzimy, ale LinkedIn ma wielką tą część taką szkoleniową. Wiem, że jeden z banków bardzo mocno w tym roku będzie w to wchodził.
Tak.
Dla wielkiej grupy pracowników po prostu uznali, że ilość materiałów takich szkoleniowych to też jest część tej oferty premium. Po prostu chcą, żeby ich ludzie się rozwijali w oparciu o to, co oferuje te szkolenia LinkedInowe.
Mhm.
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 Co też, też będzie dosyć mocno widoczne w tym roku.
Mhm. No i na pewno wideo, o którym już wspomnieliśmy, bo też chyba LinkedIn, tu możesz Marcin mnie poprawić, ale przechodzi na wertykalne wideo, podobnie jak TikTok, podobnie jak Instagram, żebyśmy mogli po prostu nagrywać siebie mikrofonem.
Tak. Tak. I potem kciukiem siedzieć i scrollować. Właśnie zastanawiam się, czy...
Dokładnie, dokładnie.
Żebyśmy z-, więcej czasu tam je zosta-
<laughs> Wiesz co, zastanawiam się, jak to będzie wyglądało, żeby to nie były takie trochę creepy to wideo, wiesz, bo, bo to firm, takie nagrywane spontanicznie trochę w firmie.
Tak.
Nie wyobrażam sobie, że ktoś wyjmie wiesz, telefon w kuchni i powie, hej, słuchajcie, to teraz wrzucam coś na LinkedIna.
Tak, dokładnie.
No nie?
Zwłaszcza prezes jeszcze na przykład, nie?
Tak, <laughs> albo w windzie.
<laughs> Jak robi poranną kawę. No.
Dokładnie.
Mo- mogłoby to być ciekawe.
To ciekawe.
No jest to jakaś forma też właśnie budowania swojej marki, prawda?
No tak, ale z drugiej swojej marki, ale z drugiej strony od tego mamy inne media społecznościowe, prawda?
Tak. Tak.
Dokładnie.
Nie musimy tego robić dokładnie tutaj. To będzie, czyli będzie to ciekawy rok.
Mhm.
Będzie, będzie. No przy tym tempie rozwoju LinkedIna na pewno trochę będzie bujało, ale myślę, że będzie ciekawie.
Super.
W przedsiębiorstwie, firmie czy organizacji wszyscy powinniśmy grać do jednej bramki. Każdy dobry zawodnik to większa szansa na sukces drużyny. I odwrotnie, sukces drużyny to nowe doświadczenia dla zawodnika. Tą analogią bardzo Wam dziękujemy za ten odcinek, a naszymi gośćmi byli Aleksandra Chuda, główny ekspert do spraw komunikacji online w B G K oraz Marcin Sokołowski, założyciel platformy Sharebee.
A skoro już mowa o grze do jednej bramki, to niezmiennie zachęcamy Was do wspierania naszego kanału i programu Pół bankiem, pół serio. Lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Zapraszamy.